Oto my w mojej dawnej szkole z Basią. To jest Basia. Oto jest rysunek, oto jest obraz kościółka dawnego. Ktoś go ładnie namalował. A tu jest zegar. Taki sam był u dziadzia Zdzisia. I to jest wahadło. To wahadło uderzało tak, poruszało się w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. I wtedy to wahadło poruszało wskazówki tego zegara. To jest korytarz mojej dawnej szkoły. To są moje dawne szkoły. Oto jest moja dawna szkoła. I oto Basia w mojej dawnej szkole. To jest moja córeńka. Ja w mojej dawnej szkole. Basiu, patrz. A to jest, Basiu, klauzura. Basiu, klauzura to jest taki napis, który znaczy, że tam, Basiu, mogą wchodzić tylko kobiety, wiesz? Mężczyźni skarbie nie.
Dlaczego mężczyźni nie?
Dlatego, Baśniko, bo siostry są kobietami. I tam, Basiu, są tylko pomieszczenia dla sióstr, dla kobiet.
Mhm.
Mężczyźni tam nie mogą wchodzić. O, to jest moja dawna szkoła. Patrz, Basiu. Tam, Basiu, jest brama, zobacz. Tą bramą ja, córeczko, kiedyś wychodziłem, wiesz, ze szkoły.
Jaką bramą?
Basiu, widzisz tą bramę? Tą bramą, Basiu, ja wychodziłem kiedyś ze szkoły.
Nie. Tą.
Tak.
I chodziłeś?
Tu, Basiu, chodziłem, a tędy się wchodziło.
Mhm. Że nie chodziłeś? Tędy?
Patrz, Basiu, tą bramą byłem, tą bramą szedłem, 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 szedłem i wchodzimy do szkoły.
Czemu chodziłeś do szkoły? Do szkoły. I czego się w szkole uczyłeś?
W szkole, Basiu, uczyłem się języka polskiego, matematyki, historii, biologii, fizyki, geografii.
Co to jak fizyka?
Fizyka to jest, Basiu, nauka o Ziemi, o Słońcu, o Księżycu, o planetach, wiesz, o gwiazdach. O tym, jak poruszają się planety, o tym, jak świecą gwiazdy, o tym, czym jest Słońce, wiesz, córeczko? Tym, Basiu, jest fizyka. Jeszcze, Basiu, uczyłem się też chemii.
Co? Co?
Uczyłem się też, Basieńko, chemii, a chemia to jest, Basiu, taka nauka o tym na przykład, z czego zbudowana jest woda, co to jest powietrze, co to jest tlen.
Uczyłeś się o elektryczności?
O właśnie, Basiu, na fizyce uczyłem się, córeczko, o elektryczności. To na fizyce, skarbie.
A jak się zachował wtedy Adam?
Adam był też takim chuliganem, ale teraz się zmienił.
Że w której klasie był chuliganem?
No w każdej, ale teraz się zmienił troszkę.
Marek, czy to była twoja klasa?
Tak, Basiu.
I czy tutaj Adam był chuliganem? Czy mogę wejść tutaj do mojej starej klasy?
Tak. Basiu, tak leciutko wejdzie.
Mhm.
Patrz, Basiu. A teraz w mojej dawnej klasie jest co?
Właśnie.
Jest jadalnia.
Dlaczego jest ta jadalnia?
Bo teraz tutaj, Basiu, ludzie jedzą, wiesz, córeczko? Zobacz.
Marek,
Patrz, Basiu.
jak wyglądała twoja dawna Klasa?
Patrz, teraz to się ludzie jedzą, widzisz?
Marek, czy tutaj pani stawała ustawiała Adama do kąta?
Tak, Basiu. Tu było biurko, tu siedziała pani, a tam był kąt i Adam stawał do tego kąta.
Marek, gdzie stało twoje biurko?
Basiu, były takie ławki, wiesz, troszeczkę?
Co?
Były, Basiu, takie ławki i moja ławka Basieńko stała tutaj, o.
Tu?
Tak. Tu, Basiu, stała moja ławka. Patrz, tak, patrz.
Tu?
Teraz tutaj, Basieńko, są stare gazety.
Marek?
Cosinka.
Marek, gdzie ty? Kto był Marek twoim nauczycielem?
A to jest, Basiu, obraz Matki Bożej Ostrobramskiej. Moim nauczycielem, Basiu, była pani Wietoszko, pani Kołodziejczuk, pani Mirończuk, pani Maj, pan Kosacki, pan Rosochacki, pan Cesarz. To, Basiu, byli moi nauczyciele.
I czy oni byli w twojej klasie?
Pani Kołodko, pani Pajko mnie też uczyła. To, Basiu, jest teraz jadalnia księży, wiesz? Tu, Basiu, księża jedzą.
A czemu tutaj jest ten telewizor?
No bo księża chcą też czasem, Basiu, oglądać telewizję.
Co? Marek?
Bo księża chcą też, Basiu, czasem telewizję oglądać. Zobacz, to jest moja dawna szkoła.
Sorry?
Znaczy, moja dawna klasa. Mhm. Bardzo szkoła. To jest, Basiu, obraz Leonarda da Vinci, Ostatnia Wieczerza. O tym, jak Pan Jezus mówi, bierzcie, to jest ciało moje, bierzcie, to jest krew moja. Bierzcie i pijcie, to jest krew moja.
Dlaczego tutaj jest Marek? To ostatniej wieczerzy.
To jest, Basiu, obraz Ostatnia Wieczerza. Ten obraz, Basiu, przedstawia chwilę, gdy Pan Jezus ustanowił sakrament Eucharystii. Gdy Pan Jezus powiedział, bierzcie ten chleb, to jest ciało moje, pijcie z tego kielicha, to jest krew moja. Ten obraz namalował Leonardo da Vinci.
Marek, gdzie stało biurko nauczyciela?
Stał, Basinko, tutaj, gdzie jest to biurko z białą serwetką.
Dlaczego stało biurko nauczyciela? I czy oglądałeś jakiś filmy w twojej klasie?
No bo tak stało troszkę.
A gdzie była tablica?
Tablica, Basinko, tutaj była na ścianie. O tutaj.
I co nauczyciel tam robił?
Na przykład rysował wzory matematyczne.
Dlaczego wzory matematyczne?
Na przykład jak to była lekcja matematyki, to wtedy nauczyciel pisał 2 plus 2 równa się 4, albo 3 plus 3 równa się 6.
I jak on to mówił?
Drogie dzieci, teraz wam zapiszę na tablicy, ile się równa 3 plus 3. 3 plus 3 równa się 6.
Dlaczego tak mówił? A na historii Polski co robił ten nauczyciel?
Na historii Polski, Basinko, tutaj nauczyciel wieszał mapę i na przykład pokazywał, to jest mapa Polski sprzed 400 lat.
Marek, a gdzie jest klasa Mieszki?
Klasa Agnieszki, Basiu, była obok, wiesz?
Która to była klasa twoja Agnieszki?
Basia, zamknij skarbie drzwi.
Czy to była klasa Agnieszki?
Basiu, tak.
To?
Zamknij troszkę te drzwi, skarbie, Basieńko.
Co, Marek?
Tak, Basiu.
Czy to była klasa Agnieszki?
Basiu, zamknij, Basiu, te drzwi, tak?
Marek, czy to była klasa Agnieszki?
Basiu, klasa Agnieszki była troszkę obok, tutaj.
Gdzie jest kuchnia?
Tak.
Jeszcze Państwu Pierwsza mieszka jest,
I już wychodzimy, już wychodzimy. Aha, tak, już wychodzimy, już wychodzimy. Patrz, Basiu, to jest właśnie moja dawna szkoła. Dobrze.
Marek, mogę ci tylko coś powiedzieć?
Tak, Basiu.
Marek, czy tutaj była klasa Agnieszki?
Basiu, za chwilę.
Tutaj?
Tak, Basiu. Tam, gdzie jest siostra, gdzie gotuje posiłki, była dawna klasa Agnieszki.
Mhm.
A tędy, Basieńko, wychodziłem na boisko, wiesz?
Dlaczego na boisko?
Dlatego, Basiu, bo mieliśmy lekcję, Basiu, WF-u, wiesz, gimnastykę. Patrz, Basiu. I ty, Basiu, korytarzem po tych schodach wychodziłem na gimnastykę.
Że na boisko,
Dlatego, Basiu, bo zawsze mieliśmy gimnastykę kiedyś.
Mhm.
Bo w każdej szkole, w naszej też, była gimnastyka.
Czemu w twojej klasy zrobili jadalnię?
Basiu, w mojej dawnej klasie zrobili jadalnię, to może, bo była taka duża.
A dlaczego w klasie Agnieszki zrobili kuchnię?
Kuchnię? Dlatego, Basiu, bo była obok.
Mhm.
I tędy właśnie wychodziłem na boisko. Tutaj było kiedyś boisko dawne, szkolne. I tutaj tata grał w piłkę, biegał i skakał.
A na trampolinie?
Basiu, my, córeczko, trampolin nie mieliśmy, wiesz?
Tutaj się trampoliny nie ma?
Nie, Basieńko. A tu, gdzie jeździ moja córeczka, tatuś kiedyś grał w piłkę na boisko. O tu właśnie. Tu, gdzie jeździ moja kochana dziewczynka. Chodźmy. A to są mrówki, patrz, Basiu. Mrówki, Basieńko, ciężko pracują, bo są takimi bardzo pracowitymi owadami, wiesz, córeczko? Patrz, skarbie. Tu są mrówki. One właśnie bardzo ciężko pracują, wiesz? I w ich pracy, córeczko, nie wolno przeszkadzać. Mhm. Basiu, nie! Nie, córeczko. Nie wolno tak mrówkom przeszkadzać, skarbie.
Dlaczego?
Nie wolno właśnie tak niszczyć mrówek pracy. Chodź, skarbie.
Kaczeńka.
Mam mrówki! Mam mrówki w sandałkach.
Basiu, już mrówka uciekła. Basia, mrówka uciekła, bo się boi bardziej troszkę ciebie.
Tam nie mam mrówek.
A to jest moje dawne boisko, teraz drzewa tu rosną.
Uciekamy stąd?
To Basiu. A to jest film o Basi w mojej dawnej szkole. A teraz Basia jedzie po moim dawnym boisku. I Basia idzie.